Najpopularniejsze aktywności sportowe na Jurze Krakowsko-Częstochowskiej. 1. Rowery. Na Jurze znajdziecie mnóstwo tras rowerowych, od łatwych po ekstremalne. Jura to prawdziwy raj dla fanów MTB i jazdy szosowej. 2. Wspinaczka skałkowa. Jura to jedno z najlepszych miejsc w Polsce do uprawiania tego sportu. Mnóstwo tras o różnym stopniu trudności przyciąga amatorów i zawodowców z całego kraju. 3. Kajaki. Jura to także świetne miejsce na spływy kajakowe, szczególnie na rzekach takich jak Warta czy Pilica. 4. Trekking. Dla fanów trekkingu Jura oferuje dziesiątki szlaków pieszych. Spacerując wśród skał i jaskiń możecie odkrywać tajemnice tej niesamowitej krainy. Jura Krakowsko-Częstochowska to idealne miejsce dla każdego miłośnika przygód na świeżym powietrzu. Do zobaczenia na szlaku!